Jak panu się podoba nowy sklep?
No to dobrze właśnie.
Fajny jest, dużo jest artykułów.
No tak, tu dużo i duży to wybór jest.
I przede wszystkim dlatego pan tu przyszedł, czy tylko żeby zobaczyć, jak to wygląda.
No to jak no to wygląda i kupić się co nieco.
Jasne, bo to zawsze się przyda, bo tu przede wszystkim spożywka dominuje, prawda?
No tak.
Pan mieszka gdzieś w okolicy, będzie pan miał blisko, czy trzeba będzie dojeżdżać?
Nie, to ja tu dojechałem, bo i tak wolne mam.
Jasne, ale z tego co widać, zamierza pan częściej przyjeżdżać, czy...
No tak.
Jasne. Jak się pan nazywa?
Szpakowski Tomasz.
Dziękuję panu bardzo.
Zapraszamy Państwa do nowo otwartego sklepu sieci Piotr i Paweł. Całkowicie polskiej sieci istniejącej od 15 lat na polskim rynku. Otworzyliśmy nowy sklep w Białymstoku. Proponujemy unikalne towary, których być może jeszcze nie ma w sklepach w Białymstoku.
Niech pan powie, podoba się panu sklep, czy nie za bardzo?
No oczywiście, dokonałem ilustracji, w każdym bądź razie, no na pewno są fajnie, jest ładnie wyeksponowane są towary i można sobie coś wybrać, różnych gatunków jest bardzo dużo, także jest co wybrać, jest co kupić. Podoba mi się.
I zamierza pan częściej przychodzić tutaj?
Ogólna. A dlatego, że mieszkam tu na tym osiedlu, na pewno będę, to nie było, był pierwszy, ale nie ostatni raz na pewno.
Mhm. Dziękuję panu bardzo.